W założeniach przyszłej polityki spójności dedykowaliśmy część środków na tak zwane zintegrowane inwestycje terytorialne. W pierwszej kolejności będą one odbywać się na obszarze ośrodków miast, czy ośrodków funkcjonalnych miast wojewódzkich, czyli miasta wojewódzkie i ich obszary funkcjonalne, ale z naszych prac i rozmów z marszałkami województw wynika, że planowane są w regionalnych programach takie zintegrowane inwestycje terytorialne wokół miast subregionalnych. One są, no, identyfikujemy jako według koncepcji przestrzennego zagospodarowania kraju. Miasta subregionalne są to od 50 do 100 tysięcy mieszkańców tej wielkości, ale są to różne w różnych województwach. Będą również przeznaczane środki na rewitalizację. W ten sposób bym to ujął. Należy traktować je kompleksowo. Jeżeli mówimy o zintegrowanych inwestycjach terytorialnych, dam taki przykład. Wyobraźmy sobie pewien teren, który potrzebuje właśnie wsparcia i rewitalizacja, ale w znaczeniu nie tylko fizycznym, czyli nadanie nowej funkcji, ale połączona z rewitalizacją społeczną, tak by w danym miejscu oprócz renowacji infrastruktury mogły powstać nowe miejsca pracy, czyli właśnie nadanie nowej funkcji danemu terenowi.